Dzień dobry. Struktura płci i wieku. Czyli dzisiaj na lekcji będziemy mówić o społeczeństwie polskim i będziemy je charakteryzować ze względu na płeć i wiek. O co chodzi? Proszę Państwa, musimy mieć świadomość, że w Polsce jest więcej kobiet niż mężczyzn. W 2018 roku dane statystyczne mówiły, że na 100 mężczyzn przypada 107 kobiet. Pytanie brzmi, dlaczego? Musicie wiedzieć, że rodzi się więcej chłopców. No więc jakim cudem jest więcej kobiet? Fakt jest taki, że kobiety po prostu żyją dłużej. I teraz, jeżeli rodzi się więcej chłopców, jest przewaga w waszym wieku chłopców nad dziewczynkami, chłopaków nad dziewczynami, mężczyzn nad kobietami, to wśród 50-latków liczba kobiet i mężczyzn mniej więcej się zrównuje, a od tego czasu jest już więcej kobiet. Wniosek? Kobiety żyją po prostu dłużej. No i właśnie mamy liczbę kobiet przypadającą na 100 mężczyzn i jak widzimy, wśród najmłodszych grup społecznych jest mniej niż 100 kobiet przypadających na 100 mężczyzn. To oznacza, że w tej grupie płci męskiej jest więcej niż płci żeńskiej. Natomiast, proszę Państwa, jak już powiedziałam, zrównuje się to mniej więcej w przedziale wiekowym tak do 50 lat i od tej pory widzimy, na 100 mężczyzn przypada znacznie więcej niż 100 kobiet, bo kobiet w tej grupie wiekowej ewidentnie jest więcej, bo żyją dłużej. No i od razu pojawia nam się kolejny problem. Żyją dłużej, czyli średnia długość trwania życia. Cóż to takiego jest? No, statystycznie liczymy, ile przeciętnie żyją Polacy. I moi kochani, znowu musimy mieć świadomość, że w ostatnim czasie średnia długość trwania życia się wydłuża. I teraz pytanie, co na to wpływa? No na pewno poprawa jakości życia, większa dbałość o swoje zdrowie. Zobaczcie, my mamy coraz większą świadomość. Bardzo popularne są siłownie, bardzo popularne są gabinety rehabilitacyjne, gabinety psychoterapii, gabinety dietetyczne. Coraz częściej chodzimy prywatnie do lekarzy, nie czekając w kolejce, bo dbamy o swoje zdrowie. To wynika z większej świadomości. Wiemy, co nam służy, co nie. Zaczynamy się zastanawiać, co jemy. Wiemy, że jest potrzebny ruch. A więc to przekłada się na wydłużenie średniej długości życia Polaków. I w ostatnich latach, musicie wiedzieć, to się całkiem fajnie wydłużyło i ostatnie dane mówią, że Polacy, mężczyźni, żyją średnio 74 lata, a kobiety prawie 82. No i znowu widzimy w tym momencie, że kobiety żyją dłużej od mężczyzn. To jest to, co właśnie powiedziałam. Chociaż musicie wiedzieć, że ta różnica teraz wynosi około 8 lat, ale kiedyś ona była większa, czyli mówiąc inaczej, Kobiety żyją coraz dłużej, mężczyźni też, ale mężczyźni jakby gonią kobiety. Tutaj widzimy, jak pięknie zmienia nam się średnia długość trwania życia w Polsce według płci. No i widzimy, jak w roku 90 mężczyźni żyli grubo poniżej 70, a teraz, proszę Państwa, ta długość życia się wydłużyła, jak również no, wśród kobiet. I tutaj może tego tak bardzo nie widać, ale delikatnie mężczyźni gonią kobiety, więc tu była różnica 9 lat, tu jest różnica 8 lat, więc delikatnie się zbliżają. Oby tak dalej. Tylko jeżeli my porównamy znowu tą długość życia w Polsce z Europą Zachodnią, to musicie wiedzieć, że w Europie Zachodniej żyje się jeszcze dłużej. A więc tak naprawdę mamy co gonić. Okej, proszę Państwa, odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego mężczyźni żyją krócej w Polsce? Generalnie na świecie, jeżeli porównamy nawet Zachód, na przykład w Hiszpanii mężczyźni żyją 81, kobiety 86, to nadal kobiety żyją dłużej, ale zobaczcie, tamta różnica jest mniejsza. W związku z tym w Polsce żyją mężczyźni krócej, bo jest kilka czynników, bo w naszym kraju są jeszcze bardzo tradycyjne zawody, które skutkują tym, że w tych zawodach zdarzają się wypadki śmiertelne. Pamiętajmy, że na Zachodzie od tego przemysłu ciężkiego, niebezpiecznego coraz częściej się odchodzi. U nas te zawody są, warunki pracy często nie najlepsze. I takimi zawodami jest oczywiście górnictwo, takie zawody to hutnictwo, ale również, proszę Państwa, pamiętajmy, że takim niebezpiecznym zawodem jest bycie kierowcą zawodowym, tak? A więc ciężka, stresująca praca. I teraz ci ludzie nie muszą ginąć w wypadkach w pracy, ale ci mężczyźni, którzy często wykonują właśnie te zawody, ponieważ ta praca jest mocno stresująca, to sprawia, że, no, proszę Państwa, stres skraca nasze życie, więc to przyczynia się do tego, że krócej żyjemy. Dalej, radzenie sobie ze stresem wśród mężczyzn jest kolejnym problemem. Jak często ludzie sobie radzą ze stresem? Popadając w alkoholizm. To częściej faceci są nikotynistami, czyli uzależnieni od papierosów. No znowu, to jest kolejny czynnik, który przyczynia się do tego, że ta ich długość życia się skraca. Dalej, mówimy o czymś takim jak higiena życia. Często zdarza się, że mężczyźni prowadzą mniej higieniczny tryb życia niż kobiety. I teraz, co to znaczy? To, moi kochani, oznacza, że ja nie mówię o tym, czy się ktoś myje, to też ma znaczenie, ale higiena życia to zwracam uwagę na to, co jem, zwracam uwagę na to, czy jestem aktywna, czy się ruszam, czy się nie przejadam i czy Czy odpowiednio dbam o spacer na świeżym powietrzu, o jakiś trening, o moją kondycję fizyczną, o moje zdrowie psychiczne, czy ja się wysypiam, tak? To też jest higiena życia. No i tutaj chyba rzeczywiście kobiety są bardziej higieniczne. Ja troszkę obrażę może niektóre grupy zawodowe, ale kiedy ja pomyślę o kierowcu tira i błagam wszyscy panowie, którzy jesteście kierowcami tira, którzy nie wchodzicie w ten schemat, to bardzo Was przepraszam, ale bardzo często kierowca tira to pan z brzuszkiem, który jeździ i zajada przekąski, czyli bardzo niezdrowo je, a kiedy przyjeżdża do domu, to pragnie odpocząć i leży na kanapie. Więc no, tutaj higiena życia jest żadna, bo w czasie pracy bardzo źle się odżywia, bo są to słoiki, są to jakieś, nie wiem, gorące kubki, do tego jakieś przekąski. W czasie, kiedy ma przerwę, to śpi, bo musi się wyspać albo w komputerze ogląda filmy. Natomiast kiedy wraca do domu, też często nie jest aktywny, no i powoduje, że jest coraz grubszy i zapada na choroby typu układu krążenia, wysoki cholesterol, cukrzyca, miażdżyca i tak dalej, i tak dalej. Więc no właśnie o tej higienie życia mówię. Panowie kierowcy, jeżeli oglądacie, tatusiowie, to pamiętajcie, że jeżeli odpowiadacie temu schematowi, to może warto coś z tym zrobić. A jeżeli nie, to chwała Wam. Ale i to jest tylko taki przykład. Oczywiście to nie jest tak, że ja się przyczepiłam do jednej grupy zawodowej, ale zwróćmy uwagę na higienę naszego życia. No dobra, proszę Państwa, to co powiedzieliśmy sprowadza nas do tego, że ponieważ długość życia mimo wszystko się wydłuża, to musimy mieć świadomość, że społeczeństwo polskie się starzeje. Co to znaczy? Że udział najmłodszych roczników w strukturze społeczeństwa jest coraz mniejszy, a ponieważ ludzie żyją coraz dłużej, to udział roczników starszych jest coraz większy. My mamy świadomość, że to wiąże się z potężnymi problemami ekonomicznymi, ponieważ ta nierozrastająca się grupa ludzi pracujących musi, moi kochani, utrzymać zarówno dzieciaki, ich jest coraz mniej, czyli szkoły i tak dalej, ale również ludzi starych, których jest coraz więcej. Czyli jak już powiedziałam, renty, emerytury, leki, które są dofinansowane, szpitale, które są darmowe, sanatoria, opieka socjalna, opieka medyczna domowa i tak dalej. Tego jest bardzo, bardzo dużo. No i proszę Państwa, taką strukturę społeczeństwa możemy zaobserwować na diagramie, który nazywa się piramida wieku i płci. Co to jest za diagram? To jest diagram, który pokazuje nam strukturę społeczeństwa z podziałem na płeć i wiek. Najczęściej po Prawej stronie pokazujemy kobiety, po lewej stronie pokazujemy mężczyzn. Na podstawie tych dwóch piramid chciałabym, abyśmy zrozumieli, co to znaczy społeczeństwo starzejące się, co to znaczy społeczeństwo młode. Mamy Niemcy i Kosowo. I teraz, moi kochani, co my tutaj możemy zaobserwować? Piramidy są sporządzone dla 2018 roku, jedna jak i druga. I teraz co to znaczy? W 2018 roku wśród dzieciaków od 0 do 4 było tyle chłopców, tyle dziewczyn. Tu mamy przedział wiekowy, a tu mamy liczbę ludności. I pięknie widzimy, że zobaczcie, ta grupa młodych ludzi jest bardzo mało liczna. Natomiast piramida rozszerza się ku górze generalnie. Co to oznacza? Że jest więcej ludzi starszych niż dzieciaków. W związku z tym widzimy tendencję, rodzi się coraz mniej dzieciaków, więc to dobre zjawisko nie jest i społeczeństwo się starzeje, bo ta grupa musi utrzymać zarówno tych, jak i tych, a tych jest coraz więcej. Natomiast tu z kolei mamy pokazane społeczeństwo młode. I teraz co my możemy z tego wywnioskować? Zobaczcie, piramida Kosowa. Ona jest zupełnie odwrotna, przyjrzyjmy się. Widać ewidentnie, że im społeczeństwo jest starsze, tym ludności jest mniej. Odwrotnie niż tutaj. Widzimy, że ta młoda grupa wiekowa wcale nie jest mała, jest znacznie większa od grupy wiekowej społeczeństwa starszego, a więc ewidentnie jest to społeczeństwo młode, bo dominują w tej strukturze ludzie młodzi. Ale też widzimy, że bardzo szybko nam się tutaj zmniejsza. Tu się tak bardzo szybko nie zmniejszało, to znaczy, że w Kosowie ludzie żyją krócej. Na piramidzie wieku i płci możemy też zaznaczyć ekonomiczne grupy wieku. Co to znaczy? To są grupy, podział społeczeństwa ze względu na zdolność do pracy. I teraz, moi kochani, dzieciaki i młodzież, czyli od 0 do 17 lat, jest to wiek przedprodukcyjny. Natomiast od 18 do 59 kobiety, a 64 lat mężczyźni, jest to wiek produkcyjny. Natomiast od 60 kobiety, od 65 mężczyźni jest to wiek poprodukcyjny, czyli ludzie, którzy nie pracują. W 2018 roku grupa ludności w wieku produkcyjnym stanowiła 60,5% społeczeństwa. I teraz uwaga, 18,1 stanowiły dzieciaki, czyli wiek przedprodukcyjny, natomiast 21,4 to jest grupa wieku poprodukcyjnego. Czyli co my widzimy? Ludzi w wieku produkcyjnym, 60% społeczeństwa utrzymuje społeczeństwo w wieku przedprodukcyjnym, bo to nie tylko dzieciaki, również młodzież, jak również, moi kochani, społeczeństwo w wieku poprodukcyjnym. I zobaczcie, 18-21. Społeczeństwo w wieku poprodukcyjnym stanowi większą grupę. Moi kochani, przeanalizujmy piramidę wieku i płci dla Polski dla roku 2018. Na dzień dobry możemy zauważyć, że piramida wykonana jest w dwóch głównych kolorach. Kolor żółty, mówiący o wieku nieprodukcyjnym i w tym wypadku jest to wiek przedprodukcyjny. Tutaj mamy wiek poprodukcyjny. Kolor zielony są to ludzie w wieku produkcyjnym. I jak powiedziałam, kobiety od 18 do 59, mężczyźni od 18 do 64 lat. Natomiast są jeszcze dodatkowe dwa kolory. Kolor niebieski i kolor czerwony. Kolor niebieski mówi o nadwyżce mężczyzn nad kobietami, a kolor czerwony mówi o nadwyżce kobiet nad mężczyznami. I co możemy zobaczyć? No to, co powiedziałam. Rodzi się więcej chłopców, dlatego widzimy, że liczebnie przeważają, o tyle jest więcej mężczyzn niż kobiet, więc rodzi się ewidentnie więcej chłopców i w każdej kolejnej grupie wiekowej przeważają mężczyźni i tak jest aż do mniej więcej grupy wiekowej 50-latków. Tutaj widzimy, że już nie przeważają mężczyźni, a tutaj jeszcze nie przeważają kobiety. Tutaj liczba mężczyzn i kobiet się zrównuje. Natomiast w starszych grupach wiekowych widzimy, że już przeważają kobiety. To, co powiedziałam, kobiety żyją dłużej i pięknie tutaj to widzimy. Proszę Państwa, teraz przyjrzyjmy się najstarszej grupie wiekowej. No widzimy, że ona nam się cały czas zmniejsza, czyli mówiąc inaczej, im starsi ludzie są w tej grupie, tym jest ich mniej. No domyślamy się, najczęściej umierają ludzie starsi. Im są starsi, tym większe prawdopodobieństwo śmierci, a więc widzimy, że im wśród starej grupy wiekowej, im społeczeństwo starsze, tym ta grupa jest mniej liczna. I teraz, moi kochani, widzimy, że w naszej piramidzie zauważymy takie wybrzuszenia i wklęśnięcia. Wybrzuszenia to wyże demograficzne, wklęśnięcia to niże. I pierwszy niż zauważymy w grupie wiekowej tutaj, wśród ludności mającej w 2018 roku między 73 a 77 lat. I teraz o co chodzi? Jeżeli ja wezmę kalkulator i w 2018 roku ktoś miał 75 lat, czyli odejmę 75 lat, okazuje się, że urodził się w 1943 roku. Tak, moi kochani, to wklęśnięcie są to ludzie, którzy urodzili się w czasie wojny. I doskonale zdajemy sobie sprawę, mówiliśmy o tym, że w czasie wojny ludzi rodzi się mniej, dlatego że wiemy, że jest niepewne jutro, dlatego wiemy, że nie będziemy wiedzieli, czy mamy co jeść, więc ludzie nie chcą mieć dzieci i tych dzieci rodzi się mniej. I pięknie tutaj to widać, że zobaczcie, ta grupa jest mniej liczna niż ludzie starsi. Czyli ewidentnie widać, że tutaj był spadek urodzeń, tutaj był niż demograficzny.
Co się dzieje tutaj? No właśnie, proszę Państwa, jeżeli ktoś ma 70 lat i widzimy, że jest w takiej grupie już wiekowej bardziej licznej, to znaczy w 2018 roku 70 lat, to wiemy, że urodził się w 48, czyli po wojnie. Tak, moi kochani, po wojnie wzrasta przyrost naturalny i mamy wyż demograficzny. Mówiliśmy o tym, wyż kompensacyjny. Ludzie, którzy chcieli mieć dzieci, a wojna im nie pozwoliła, będą nadrabiać zaległości, więc będą rodziły się dzieci. Mężczyźni wracają z wojny, będą rodziły się dzieci. I to jest wyż powojenny. I teraz kolejne pytanie. Mamy kolejny niż. No i proszę bardzo. Niż wśród 50-latków i wśród 75-latków. Jeżeli się przyjrzymy, to między 75 a 50 jest dokładnie 25 lat różnicy. Tak, moi kochani, ci ludzie są to dzieci ludzi urodzonych w czasie wojny. Czyli kiedy ci ludzie, którzy urodzili się w czasie wojny, osiągnęli wiek rozrodczy, czyli około 25 lat, oni zaczęli rodzić dzieci i to są ich dzieci. Ponieważ ich było mało, to z nich jest mało dzieci, więc mamy niż demograficzny. Natomiast tu, bach, mamy kolejny wyż. I teraz, proszę Państwa, znowu 35-latkowie, 60-latkowie. I znowu, jeżeli się przyjrzymy, to między nimi jest około 25 lat. Czyli kiedy ci dojrzeli i weszli w wiek rozrodczy, zaczęli rodzić dzieci. Ponieważ ich było dużo, to oni mieli też, ich potomstwo też w związku z tym jest liczne, ponieważ ta grupa jest wiekowa liczna, to ta również, bo to są dzieci ludzi urodzonych po wojnie. Natomiast, proszę Państwa, co się dzieje tu? To są wnuki ludzi urodzonych w czasie wojny, czyli dzieci tych. Czyli jeszcze raz, mała grupa wiekowa, ich dzieci i z kolei tych dzieci. Liczna grupa wiekowa, ich dzieci. No i proszę Państwa, nie mamy kolejnego ewidentnego wybrzuszenia. Dlaczego? Moi kochani, bo już doskonale wiemy, że tendencja w społeczeństwie polskim jest taka, że zmienia się model rodziny. Jest to bardzo często model rodziny 2+1, czyli jedno dziecko, a więc już tutaj to się wszystko nam rozmywa i widzimy, że Polacy, a szczególnie Polki oczywiście, rodzą coraz mniej dzieci.
Ok, moi kochani, struktura płci i wieku została przez nas przeanalizowana. Mam nadzieję, że już umiecie czytać piramidę wieku i płci i rozumiecie, że to jest tak naprawdę diagram, który składa się z dwóch diagramów i znamy przyczyny różnych wahnięć w tej piramidzie. Natomiast, moi kochani, na kolejnej lekcji dalej będziemy mówić o ludności Polski. Dziękuję bardzo za uwagę i do kolejnego spotkania. Pozdrawiam serdecznie.